Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Sąsiedzi na polskiej wsi. Jest z nami sąsiad Władimir aka Lukas.
Witam serdecznie.
A my już przepalamy siątkę i lecimy sobie z koksikiem. Mm, pędzimy do sąsiada po zgrabiareczkę, bo dzisiaj będziemy sobie zgrabiać.
Nawet nie.
E, zapytacie pewnie, czemu taka ciemnica. E, odpowiadam, shadery sobie zrobiłem jakieś tam. E, I to tak teraz wygląda w tym momencie. Jesteśmy u Lukasa.
Ty, sąsiad, tak zapytam. Kto mi tak brony przestawił, bo tak patrzę, że R C W ktoś mi odstawiał znowu i ktoś mi tak chyba brony zahaczył, wiesz? To może...
A a, a a.
Nie?
Mm-mm. To nie ja.
No.
Nie, ale serio, no całkiem serio.
No to nie wiem, bo dzisiaj tak przyszłem, bo ten jak wszedłem na serwer, nie? Tak zobaczyłem. Proszę się w gospodarstwo, poleciałem do Masejka, bo oczywiście sobie dzisiaj orę, orze, jakbyście to interesowało, ale tak sobie patrzę, co się stało z tymi bronami, nie? Tak nie wiedziałem, co ten się stało, ale no to już.
No.
Jeśli to nie ty, no to sorry, to musiałem tutaj, chciałem cię już obwinić i do sądu po.
<laughs> Ja grzeczny chłopak, dzień dobry na klatce mówię.
Ciekawe komu. <laughs> Chyba star, star, starowi, który odjechał.
<laughs> Ała! <laughs> Chopie. Nie wierzę, nie?
Co się stało?
Ugryzłem się, ała.
Co zrobiłeś?
Ugryzłem się. <laughs>
Co się wgryzłeś?
No ugryzłem się.
A, ugryzłeś się, a ja zrozumiałem, wgryzłeś się.
Ała. Mm. No to se pojadłem, nie? <laughs>
To ty na odcineczku jesz? Masakra.
E, muszę. <laughs> Nie, bo ja się nie, nie, nie miałem obiadu jeszcze.
A, spoko. Ty to jak coś, jak będziesz miał już tak dużo pozgrabiane, nie? To powiedz mi, to ci do to, tym storkiem przyjadę i będę ci już pracował, nie? Wiadomo.
Jak będziesz miał trochę tych, tych e, kokosików zgrabionych, nie wiem.
Dobra, no jak na razie zgrabiam dopiero. Ale zgrabianie tak długo nam nie zajmie, widzowie. Tak patrzę.
A z tą zgrabiarką ile lecisz, tak się zapytam?
piętnaście.
No, spróbuj tam coś mi uszkodzić, nie? To ci uszkodzę zaraz.
No to już możesz mnie uszkadzać.
Spoko. Ci powiem szczerze, ta orka tutaj tym masejkiem to człowieku.
Ale tu łapie będziesz miał problemy z I P ą, nie?
Czemu?
Nie pytaj.
A, tylko wiesz, to tak jak zgrabiasz, nie? To tak zgrabiaj pierwszy nie na grube skosy.
No właśnie nie, ale chopie tu i tak nawet jak staram się na nie grube zgrabiać, to chopie tu tyle ty... O Jezu, ja się boję, ile tu będzie belek, nie?
Ty, a ta trawa była na maksa nawieziona, czy nie? Tak sobie teraz Nie.
Tak. Tak.
O mój Jezu, kochany.
Chopie, nie? Już przejazd większy pokaz niż w klasie.
Serio?
No, jeżeli chodzi o objętościowo tak, ale szerokościowo jest węższy, nie?
A, to dobrze, a właśnie chodzi mi o to, żeby szerokość była węższa, by starać się bynajmniej tak robić, bo wiesz, nie, nie było problemu potem z, z zbieraniem przy okazji.
No ale w szoku jestem, nie? Człowieku. Weź nie pytaj.
No, to ci powiem, że jak to będziesz miał tam, jak jest tam na sto procent nawiezione, to człowiek będziesz miał tyle tego, że to szok.
No, także ja mogę na spokojnie się nie bać i na wiosnę jeszcze zaorać trójkąt i tam coś zasiać, no bo najwyżej będę od ciebie się ratował jeszcze tu, co masz za domem, bo mi powinno starczyć raczej. Bo te emery jak umieszam dwa do lata, to mi starczy. A zresztą, no nie wiem, bo ogólnie obliczyłem swoje zyski i ty, to, co mam na koncie, co prawda też mi trochę zejdzie, nie? I bym biedował znowu, e, ale bym miał tą łąkę, nie? I tak się zastanawiam. Ale chyba sobie odpuszczę łąkę. <laughs> Wolę mieć trzydzieści koła na koncie e, ponad, niż e, biedować chyba.
Bo ta łączka ile kosztuje, tak się zapytam?
dwadzieścia siedem, a będę miał trzydzieści cztery koła na koncie, no tylko, że li nie liczyłem się jeszcze z tym, że dzierżawę będę musiał płacić, nie? Tego nie liczyłem.
No, no.
No ciekawe ile ja będę miał, nie?
No zobaczymy wszystko po sprzedażach zimowych, nie? Jak to się potoczy.
No, no, no.
No i wtedy będziemy oceniać, czy kupować tą łąkę, czy nie, no. No ja jeszcze będę miał za przychód ze słomy, nie? Słomy nie liczyłem, ile zarobię też.
A właśnie, ty są to całkiem sporo ty już masz, nie?
No, z dziesięć belek.
No to ci powiem, że całkiem, całkiem...
Chcesz, to możesz policzyć, nie? Ty i tak masz, podobno jesteś wyrobiony z robotą, to jakbyś policzył, to bym ci dziękował.
Znaczy wyrobiony z robotą, może nie, że wyrobiony z robotą, tylko... Trochę jestem do przodu, tak, z robotą, bo tylko jak zoram to pole, to, to teraz robię, nie? No to całkiem jest spoko z robotą.
U ciebie na odcinku już zima, czy jeszcze jesień? A nie, bo jeszcze siewy.
A no, właśnie, <laughs> co ty chcesz już? Chłop jeszcze nie posiał, on już chce zimę robić.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Potem byśmy się cofnęli do, do września znowu, tak?
Mhm.
No to fajnie. No wiesz, ja już mogę robić na kolejnym moim odcinku już żniwa, nie? Jak chcesz.
<laughs> A będziesz miał co kosić?
No co, no, zostało, no to wtedy bym ziemię kosił, no to może coś by tam sypło jeszcze.
No dobra. Ogólnie nie wiem, która minuta, ale ci powiem, że będę cały odcinek zgrabiał, to nie? A mamy osiem minutę i połowa, połowa łąki zrobiona.
Połowa pola, połowa łąki? No to całkiem spoko ci to idzie wtedy.
No zgrabiarkę masz git, ale no gorzej z przetrząsaniem by było na pewno. I no kosiarka moja to załamuje mnie po prostu.
O. A właśnie, i z kosiarką jeździłeś z produkcyjną.
Full prędkość, nie wiem ile. A co?
Ja tak się pytam.
Chyba piętnaście jest, poczekaj. O, na promocjach jest M T Z i dwa, siewnik Agromasza, talerzówka Agromasza i siewnik Unii, nie? Coś kupowałeś i sprze- coś kupowałeś i sprzedawałeś?
Tak, no to by ja byłem, nie? To pewnie ten Jóździek.
Co? A, no może Józiu sprzedawał. U, U, J, U. I U. U, U, J, I, U. Eee, full prędkość ma piętnaście, no dobrze mówię.
Ty to ja ci jak coś, to ja tam już jechać tam pracować?
No ogólnie... Możesz... Przy... No właśnie, chciałem powiedzieć, że już możesz jechać z prasą, nie?
Dobra, to już się wpinam.
Ale nie musisz się wpinać.
Ja tak chwilę, jeśli już będziesz...
Przepinać.
Mówię, że się wpinam tytokiem do pod prasę.
No. No, coś, co tam chciałeś powiedzieć?
A dziś chciałem powiedzieć, e, czy będziesz dzisiaj owijał to? Tak się zapytam.
Nie, nie, nie. O co?
A ty będziesz, a nie, tak się pytam, a będziesz zwozić to po prostu, e, będziesz zwozić na gospę, czy jak?
Mm, e, raczej tam będę owijał na miejscu, tylko muszę... E, nie wiem, czy Józek ma zgrabiarkę, bo musiał do Józka zadzwonić.
Czy znaczy się owijarkę, tak?
No, Jezus.
Nie no, Józek powinien mieć, bo tam jest konie mani, znaczy konie tam prawie ma, tak?
Krowy.
No. Gorzej z tym Juśćkiem, to, ten to nie wiem, ale jak bierzesz od Juśka, to na pewno ma.
Józka.
No, od Józka tak już.
Bo Józiek nie ma właśnie. No jeszcze trzy...
No to ci powiem szczerze, że ty jeszcze...
Je, jeszcze, je, jeszcze trzy pokosy i koniec.
No to dobrze.
No co chciałeś powiedzieć? Coś tam...
Chciałem powiedzieć, że na mojej dzierżawie ty pierwszy robisz jakoś w ogóle pracę polową niż ja, nie? Bo tam jeszcze nic nie robiłem, więc chociaż pierwszy raz pojadę tam coś robić.
No widzisz. <clears throat> Muszę zadzwonić do Józka, czy ma ten... ten... No właśnie.
Ty i po dziesięć złotych babelkę, tak?
Tak, tak, tak. Promocja, panie.
No.
Bo ogólnie w sklepie Media Expert, nie? Jak zamawiałem mikrofon,
No.
to oni sobie wzięli jakąś modę, że oni chopie kody promocyjne robią. I ten kod promocyjny jest zapisany nad ceną i chłopie myślą, że go nie wykorzysta nikt na chopie.
A wykorzystałeś czy nie?
No tak, no bo cztery dychy miałem promocji.
No, to
Ten mikrofon ponad czterysta kosztuje.
ale ci powiem, że nie, nie jest masakra z tymi pokosami, wiesz? Tak jest spoko.
No ale objętościowo są duże, nie? Delikatnie.
No, całkiem, no nie.
Ile już tam masz?
No już pierwszą belkę będę wyrzucał.
O, chłopie! Co ty gadasz?
No.
Chyba cię coś boli. No ja chcę myśleć, ile tu będzie belek, jak będzie z, z trzy belki z każdego pokosu.
No raczej na luzie, nie?
Matko boska. Nie, to jest pierwsza. Zaraz będzie druga, czy nie?
Znaczy wiesz, pierwszą miałeś, dlatego że miałem już siedemset litrów słomy, nie?
A.
I w tym momencie druga, nie?
No, to dwie i pół belki będzie z jednego przejazdu.
Ale wiesz, teraz ja robię ci najdłuższy pokos, tak? Teraz będą się zbę-, trochę krótsze będą, tak?
No tak. Tu masz dwa dłuższe, trzy dłuższe takie, no. To jest tak zawinięty rogal delikatnie pod koniec.
No. Ale współczuję twoj-, twojemu Władkowi, nie? Ja nie wiem, jak on będzie to podnosił.
No właśnie, bo kiszonka jest ciężka strasznie.
No.
Będzie akcja na dwa, no, koła. <laughs>
No.
Ja czekam tutaj na nowy ciągnik, nie?
Albo w końcu...
Już, już bym się wygadał z ciągnikiem, nie?
Tak? Albo w końcu byś kupił sobie obciążnik do Władka. Może byś w końcu obciążnik kupił do Władka, nie? Nie wiem, czy to powiedziałem, czy nie.
Tak, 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 ale ja tu łapię skupiony jestem na tym zgrabianiu, tak, że...
Bo ja mówię tak, powiedziałem, nic się nie odzywa, to mówię, o, może mnie przerwało.
Tam pozdro sześćset, nie?
No, już masz czwartą belkę, nie?
Weź nie gadaj nawet. No się nie wypłacę. Znaczy, no będę miał kiszonkę, tak, ale za prasowanie się nie wypłacę.
No jaką?
Chociaż jak po dziesięć zeta bierzesz, to...
Dopiero masz cztery dychy, tak to już byś miał osiem, nie?
No. Wiesz, dwie stówy, a stówa to akurat już jest wtedy duża różnica.
No dosłownie.
Ale ci powiem, że jak czas by był na jeden, nie jakbyśmy od ósmej rano zaczynali odcinki. Co prawda na tym dniu też dużo robimy, ale tak idealnie do wieczorka się wyrabiamy, nie? Bo jest szesnasta.
O. To jest drugi odcinek, tak? Tak?
Trzeci.
Tak? Trzeci?
Mój jest trzeci, no. O, u mnie był pierwszy, u ciebie drugi?
Nie, u ciebie trzeci, tak? No to jest trzy. No, bo na kolejny odcinek u mnie to już przewijamy, tak? Na wrzesień. Bo ja już będę chciał jak chcę siebie robić, tak?
No tak.
No i pewnie ty też.
No oczywiście. Także jeszcze dwa odcinki będą z jesieni, nie? U ciebie i u mnie.
No, raczej na luzie.
Bo ja muszę zasiać dziewięćdziesiąt trzy i dzierżawy, to bym sobie na dzierżawy pojechał siać, a to bym sobie siał u ciebie na odcinku, nie?
Hmm. No ale dobrze, że już ogarn-, już ty będziesz ogarniać to dzierżawę moją, bo...
Także, także, także oczywiście zapraszam też do Lukasa na kanał, link w opisie. Bo tutaj e, przed tym odcinkiem, a po odcinku, który przed chwilą nagrywaliśmy, padły trochę mocne słowa i ogólnie kombinacje.
Tak, tak.
Także wyczekujcie, może coś się uda, może nie. Chłopie, ja z tą zgrabiarką do siebie na podwórko pojechałem, nie? <laughs>
No to jak chcesz na razie zostaw u siebie, tak tylko potem przywieź, tak? No.
Dobra, jadę już, bo mi się, no nie chce mi się, chłopie, trzymać u tego. O, ci potem nie przywiozę.
A słuchaj, sam bym się upomniał to.
Ale wiesz, no. I tak, że mi pożyczyłeś i jeszcze rabat zrobiłeś na prasowanie, to...
Wiesz, dla mnie tak siak jest najważniejsze, abyś to wziął tą trawę, tak jak tak siak ci się to przyda, tak siak jakby miał tam iść w ziemię, tak, no to było samo.
No tak, ale jakbyś miał być chamski, to byś mi nie dał w ogóle też tak, no.
No niby tak. W sumie tak generalnie to jak, jakbym pomyślał, chociaż no tak, generalnie ja bym to,
No mógłbyś to sobie zrobić na własną rękę i też sprzedać też, nie?
ile bym na tym zarobił, tak?
Dużo, dużo więcej. <laughs>
O.
A szczerze? Bo mo mogę sobie pożyczyć agregat do siątki, ten trzymetrowy?
Jak najbardziej.
Tak na testy.
A co będziesz teraz robił?
No właśnie uprawiać jadę.
A.
Ja jeszcze mam... Nie, u ciebie na odcinku to ja będę orkę robił, człowieku.
Gdzie ty będziesz szerał?
Chociaż nie, to na wiosnę sobie zrobię orkę, o. <laughs> Chłopie, jakbym miał wszystko na jesień orać, to o Jezus.
A wiesz, jakbyś zorał na jesień, to już byś miał na wiosnę spokój, tak? Ale tak się zapytałem, gdzie będziesz orał jeszcze?
No za domem. A co?
No ja tak się pytam.
Jestem nauczony do tego, żeby większość orać, nie?
O. No co, ja będę tak, e, zoram to pole co z Masejem oroję, nie?
No, ci powiem, że e, czwar na czwartym biegu jadę, gdzie by siątka miała raczej takie tysiąc pięćset obrotów, nie? A że ma ciężko, to dwa tysiące dwieście ma cały czas, nie?
To ja ci powiem szczerze, że idź na najniższy, wiesz, żeby na najniższych biegach, nie, to będzie ci najlepiej chodziło, tak?
A ty z tym agregatem możesz tylko dwanaście jechać?
No ja szybciej nie jeżdżę, nie? To moim zdaniem tak chyba najbardziej realnie wygląda, nie?
No, to ja też dwanaście pojadę. Bo ty po, ście- bo ty po ściernisku robiłeś, to też inaczej, nie?
Znaczy jeszcze nawet ja jeszcze dychę jeżdżę, nie? Tak, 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 bo na dychę po ciernisko, a jeśli po, po oraniu zrobisz, tak?
No, to tam można jechać szybciej.
To jeździ dwanaście gdzieś takiego, ja też będę jeździł tak dwanaście po oraniu, bo to też...
Orkę to ja zawsze dziewięć jadę, bo tak mi biegi w siątce pasują.
No ja jadę dychę, nie? Tak mi masę, znaczy no w sumie też jadę dziewiątkę, bo tak w sumie ten pług mam ustawiony, nie?
Ale ciężko ma, naprawdę. Zresztą ma, wiesz, trzymetrowy gruber, jakby nie patrząc, nie?
Prasowanie już masz prawie zrobione, nie? No, na sześćdziesiątkę masz robić teraz.
Takie dwa i pół metra to idealne, nie? Ale to, to już takie pod M T Z bym powiedział.
No.
O, Józek by mógł sobie kupić ten od ciebie ten gruber.
Nie, nie sprzedam, bo
<laughs> Ty ten gruber będzie...
ja na razie nie będę wymieniał.
Ty ten gruber będziesz miał na lata, tak szczerze, nie? Taki wielki.
No.
No nie oszukuj.
Ale wiesz, ja miałem czym ciągnąć, tak? Ja miałem mikrorealizatorka na samym starcie, to wiesz.
Ty masz, wiesz, przedni napęd, a ja nie mam przedniego napędu.
No.
I ja mam siedem koni mniej od ciebie.
No, ale wiesz, to tam masz kombajn, chociaż to jest taki ten.
No, będę się starał o nowy ciągniczek.
Tak, no kurde, no na, wio na wiosnę pola nie wiem, czy kupywać na wiosnę to pole. Zobaczę jak z tymi belkami, nie? Czy właśnie ciągnik nowy kupić. <laughs> Chociaż ciągnik tak. E, jakbym go kupił, to bym kupił ciągnik, a tak naprawdę jedyne do czego bym go użył, to, to do, do niczego, nie? Bo bym...
No, to byś musiał od razu sprzęt kupić, tak?
No, bo ja mam naprawdę małe sprzęty. To już tam jakbyś kupił sobie ten ciągnik, co ja chcę kupić, już bym się wygadał znowu. Ale na szczęście ugryzłem się w język.
I to tak dosłownie.
Przysłowiowo mówiąc. Nie, nie. Wcześniej, wiesz?
No to mówię, <laughs> to mówię.
<laughs> No. <clears throat> To tobie tak, nie? Bo ty tam masz siewnik już cięższy. Tutaj kulter masz większy i, i, i ten... I w ogóle, co jedynie to przyczepy masz małe i pług tak jak ja. Przyczepę.
No. Przyczepę.
No ja tu będę Rusek, Rusek tutaj oczywiście będę kupił. To już wam zdradzę, że e, część pomyśli M T Z. Nie M T Z, bo będę kupował sobie tego Belarusa, co tam kiedyś miał Adaś na po sąsiedzku. E, on też miał chyba M T Z, ale chodzi mi o tego drugiego, to tam no. To już, już trudno się wygadałem, to się wygadałem, no. Ale nie M T Z, nie M T Z, bo przejedzony jest trochę M T Z, będzie Belarus. Nie?
Dokładnie.
Aj, i weź tu coś utrzymaj w tajemnicy. Nie?
To i tak, że ja się nie wygadałem, nie?
No, <laughs> weź mi nie przypominaj, nie? Trudno, no Belarus będzie.
Dobra.
To już wam mogę powiedzieć, że to będzie Belarus osiemdziesiąt. A on, nie, on tam miał sto pięćdziesiąt tego nowego.
E,
To przepraszam, ten Belarus, co mieli go Mafia Sole z Brączkiem, na, tutaj na tej mapie też właśnie. No to, to ten sam będzie. Także wyczekujcie, no. Już kurde tam iść pan w cholerę, nie?
trzynaście belek ci wyszło, nie? To sto trzydzieści złotych, ale stówę mi przelej, nie?
Pa, dobra, już przelewam. Zwolnij podwykonawcę, oczywiście, że tak.
To dawaj stówkę i się... O, o, dwieście, dwieście jeszcze lepiej.
Na flaszkę będzie wypiłem wieczorem.
Dobra.
Nawet na trzy będzie.
No chyba, że taką dobrą. To
Nie no, bez whisky, whisky, nie, nie, nie. Żubrówkę kupisz, to trzy żubrówki kupisz na luzie.
A, no chyba, że tak.
Znaczy no, tak będzie problem. Do, dołożysz piątaka i trzy żubrówki będą na wieczór. Po półtorej litra, chopie.
Dobra.
zero przecinek siedem na łebka.
Spoko. O, to jutro chyba nie wstaniemy, nie?
<laughs> Chopie, coś, coś czuję, nie? Że tam się po siewach będzie, nie?
O, pewnie tak, pewnie prześpimy cały wrzesień. Dobra, ale to tam lepiej powiedz, którą miałaś minutkę. O, to mnie bardziej interesuje.
O, dzięki, że przypomniałeś dwudziestą piątą, także my sobie, o, zgasimy siątkę. E, także tym pięknym akcentem chciałbym się z wami pożegnać w tym odcinku, jeżeli o chopie, aż słońce wyszło, nie? Delikatnie. E, jeżeli odcineczek wam się podobał, to zostawcie subika oraz łapkę w górę. E, zapraszam również do Lukasa na kanał, link w opisie. A co? Ja nie przedłużając, żegnam się z wami. Na razie, trzymajcie się. Cześć.
Nara.